Bogini Brzoskwini już pojawiła się na jednym z naszych filmów, a teraz przygotujcie się na powrót bogini Brzoskwini. Zaczynamy! Witajcie widownio. Na dzisiejszym Ostrym Strzale powracamy do lubelskich słoików. Już robiliśmy filmy z ich sosami. Ostatnio robiliśmy znowu ostry chill. Po tejże recenzji odezwały się do nas lubelskie słoiki, może tak to określmy, i zaproponowali, że podeślą nam trzy sosiki. No tutaj z ich ostatniej oferty, jak mówiliśmy,
Znaczy dokładnie zaproponowali, że podesłą dwa, ale podesłali trzy.
tak jak zaznaczaliśmy na recenzji znowu ostry chill, jedynie właśnie tenże sos zainteresował nas z ich ostatniej oferty. No tutaj patrząc po składach, raczej tak z rezerwą podchodzimy, no ale tutaj dzięki lubelskim słoikom będziemy mieli okazję sprawdzić, czy nasze przewidywania są słuszne. Dziękujemy bardzo za podesłanie tych trzech sosików. Pierwszym z nich na tym pierwszym filmie, czyli jeszcze wiecie, że możecie spodziewać się dwóch, jak chodzi o lubelskie słoiki, jest Powrót bogini Brzoskwini. Pokazuję wam go już na zbliżeniu. Tak się to prezentuje. Powrót bogini Brzoskwini. Skład się prezentuje tak. Konsystencja, jak ona wygląda? Wydaje mi się, że standardowa. Nie za gęsty, nie za rzadki. Myślę, że będzie się go dobrze dozować. W składzie mamy tutaj dużo egzotycznych papryk. Jest to w sumie zresztą, jak wiecie, znak rozpoznawczy lubelskich słoików.
Tak. Oczywiście większość, których na oczy nawet nie widzieliśmy.
Ani nawet o nich nie słyszeliśmy.
No, no. No, w szczególności dwie, które zaraz wam wymienimy.
Tak, myślę, że tutaj nie będziemy czytać wszystkich, ale najciekawsze naszym zdaniem przynajmniej z nazwy są Fantomas Multicolor i Fidalgo Roxa.
No. Tak. <laughs>
Nawet nie brzmi to zupełnie jak nazwy papryk, brzmi bardzo fantazyjnie, bardzo.
No nie.
Porównywaliśmy wcześniej też przed nakręceniem skład z sosem poprzednikiem, czyli po prostu bogini Brzoskwini, bo to przypominam jest powrót bogini Brzoskwini. Różnią się wykorzystywanimi paprykami i nie tylko.
Na pewno paprykami tak. Mhm.
Więc tutaj myślę, że nie ma sensu zestawiać tego jako taką kontynuację, czy wzmocnioną wersję, czy czegoś takiego, tylko jako taką wariację.
Jeszcze jedynie chciałbym dodać, że ten sos w momencie, kiedy kręcimy tą recenzję, bo nie wiem, czy jak wyjdzie jeszcze to będzie aktualne, jest do kupienia na Będzie Piekło, ale w ilości sztuk małej.
Za cenę 33,99. Przechodzimy w takim razie do wrażeń zapachowych. Kto zaczyna?
Zacznij.
Dobrze. Jest już otwarty. Wstrząsam i wącham. Słodki, mocno owocowy zapach. Czuć taką słodycz, która się nawet skojarzy z zapachem jakiegoś takiego soku multivitamina.
No.
W tle czuć gdzieś tam na trzecim planie, że są tam papryki, ale na pierwszy plan się zdecydowanie wybija multiowocowa nuta, tak bym to nazwał.
Czyli tak po zapachu sympatycznie.
Mi się podoba.
Rzeczywiście czuć nutę owocową.
Jest słodycz. I minimalnie tak gdzieś daleko w tle majaczą jakieś papryki. Tak na pierwszy kontakt z tym sosem, no można by odnieść wrażenie, że no zapowiada się, że może być pozytywnie, no.
Dobrze, no to my tutaj za chwilę zaczynamy pierwsze próbowanie, to będzie z burgera, oczywiście tutaj roboty Majka, no a potem drugie spróbowanie to będzie bezpośrednio z łychy. Zostańcie z nami. Jesteśmy już tutaj z powrotem z gotowymi burgerami zrobionymi przez Majka. No to nakładam. Nie żałujmy.
Patrz, jest okej, jest okej.
Nie żałujmy.
Bardzo bezpiecznie się nakłada, nie?
No tak jak powiedziałem w trakcie pokazywania konsystencji, jest naprawdę spoko. Proszę bardzo, ostrość złapana. Tak to wygląda. Czubata łyżeczka niemalże.
Tak. Zaraz nasze usta też ją złapią, tą ostrość.
Teraz bardziej czuję zapach stricte papryk.
Papryk, o.
Teraz już jak już jest poza butelką.
Okej.
Dobrze, pozwolę. No nałożę tobie po prostu.
Rzeczywiście, no. Na pierwszym planie poza butelką bardziej super hoty, no.
Zgadzasz się z tym ze mną, że to czujesz?
Tak, że bardziej papryki już, no. Już tak, czyli bardziej tak jak lubelskie słoiki nas już przyzwyczaiły do tego.
No to jedzmy w takim razie.
Jedzmy, tak. Smakuwa.
Lekka pikantność się pojawiła na języku. Czuję taki paprykowy smak, ale taki przebijany właśnie taką jakby lekką słodkością. I to jest bardzo podobne, tak jak przynajmniej teraz z burgera, podobne wrażenia jak na przykład właśnie znowu ostry chili.
No, ostry chill. Mhm.
Mega podobne.
Zgodzę się z tym też. Jest pikantność wyczuwalna. Solidna dosyć. I ten smak, jak mówisz właśnie. Mhm. Paprykowy z taką domieszką owoców.
Trochę bardziej już się daje we znaki, na gardle zwłaszcza. Teraz odczucie ostrości, takiej lekkiej, ale dosyć wyraźnej.
To mnie jest nadal to wyraźna pikantność. Znaczy przez cały burger. Jednakowo to wszystko odczuwam.
Ja najmocniej czułem przez moment na gardle. Aha, ty zjadłeś, ja zjadłem.
Mhm.
Dobrze, zaraz się tu...
No szczerze powiem, tego się spodziewałem.
Ja się zastanawiałem, co to może być i szczerze, gdyby to był jakiś blind test jedzenia, to bym powiedział, że to jest znowu ostry chill. To samo. Mi się wydaje, że my po prostu może nie mamy zbyt wprawionych języków, żeby rozpoznawać te wszystkie owocowe, słodkie akcenty, które tutaj są opisywane przez nich, bo naprawdę im dalej jemy te sosy, to takie właśnie, no taka refleksja mi naszła.
Ale masz rację, że najbliżej temu jest do tego właśnie znowu ostry chili, najbliżej, jak chodzi o smak tego. No.
No i tak przy okazji jeszcze teraz powiem, póki pamiętam to, co powiedzieliśmy, chyba pierwsza raz recenzując lubelskie, ale to podtrzymuję, że w sumie te sosy smakują, wyróżniają się mimo wszystko tym, jak smakują, jak się je odczuwa. Myślę, że są dosyć oryginalne.
No na pewno, no jasne, że Po pierwsze na sam dobór papryk, nikt takich papryk nie stosuje jak lubelskie. Więc na pewno to przekłada się na samą kompozycję tej smakową, tej mieszanki.
Za chwileczkę zobaczymy, jak ta kompozycja smakowa się wypadnie, skierowana prosto do naszych ust. Zostańcie z nami. Jesteśmy z powrotem po to, aby podjąć próbę łychy. Zaczynamy. Nałożymy. O, może tak. I zaraz wam będę pokazywał. I to tak to wygląda. Tak się to prezentuje. To Majku, łyżki w dłoń. Oj, bo ci tu już ucieka, więc musimy brać szybko. Dobrze.
Ciekawe to.
3, 4.
Na początku owocowa nuta <clears throat> przed przełknięciem.
Ja na początku tak w ogóle bym go nie czuł za bardzo. Zaraz przed połknięciem pojawiła się ta owocowa nuta i teraz pomału on tak powoli jakoś działa i nie jest taki wyraźny zbyt.
Teraz już papryki wyłaniają się.
I pojawiają się też te papryki, ale taki jest.
Mhm. Świeże, świeże papryki. Czuję świeżość tych papryk.
Ale jest taki... Czuję, że mi się ostrość rozkręca w gardle, ale tak czuję.
U mnie ledwo co. Ledwo co. Lekkie, trochę ciepło jest tylko. Trochę ciepło jest tylko.
U mnie gryzie nawet jakby takie drapanie jest od ostrości, ale takie na takim poziomie, że mogę właściwie właśnie
Szczerze?
jestem zdziwiony.
Dla mnie to jest tak lightowe, że bym powiedział, że to jest chyba najsłabszy pod względem mocy sos od lubelskich słoików. Bo no silnik to jest po prostu ciepło, takie ciepło, nie? Ale nic, nic więcej.
No też jakby utrzymuje się to ciepło już takie...
To jest takie ciepło, ja bym powiedział, że na mocy zbliżonej może do Dzika X, może nawet minimalnie słabiej. Coś w okolicy 20 tysięcy to się gdzieś mniej więcej, ja bym to miał oszacowywać. Jest bardzo, bardzo bezpieczny. Bezpieczny.
Wspomniałeś o tym, że grzanie takie coś jakby trochę przy wpiciu alkoholu masz na myśli?
Nie teraz, nie w tym momencie, nie dzisiaj.
Aha.
Takiego nie mam. Nie, takiego nie mam. To jest inne grzanie. To jest nie, to co mam teraz, to jest grzanie typowe od ostrego sosu, nie?
Bo
To jest, nie jest takie.
pytam się, bo jak mi minął ten odczucie drapania na gardle, to zastąpiło to odczuwanie tej ostrości się zmieniło w odczuwanie właśnie tego jako ciepła, coś jak po alkoholu, ale już teraz w tym momencie to minęło.
No.
Czuję, że lekko wchodzi na brzuch, ale tak jakby ogólnie w kontekście tego wszelkich sosów, ale też na pewno w kontekście ogólnie lubelskich słoików, jestem zaskoczony tym, że początkowo tak to działało, jakby miało właśnie być odczuwalne właśnie palenie na gardle i trzeba będzie czekać, aż to minie, przejdzie.
Mhm.
Ani się nie rozwinęło to do takiego poziomu, jakbym się spodziewał i też już zaczyna się kończyć, bo jedyne co teraz w tym momencie czuję, to takie lekkie jeszcze efekty takiego, nie wiem, miejscowe takie jakby palenie na gardle, ale w sumie już tylko jakby tutaj przy krtani tylko i na języku troszeczkę czuję takie lekkie, takie drapanie.
U mnie, mówię, poza stan tego ciepła się to nie rozwinęło bardziej, nie? Że nie doszło do fazy, gdzie by sprawiało to jakikolwiek dyskomfort, jakiś ból.
Ja
A i mówię, i są akcenty wyczuwalne, te słodyczy, potem z papryk, ale ogólnie jest to sos, który jest spoko. Jak chodzi o samą kompozycję smaku, jest spoko.
ten stopień takiego jakby nieprzyjemnego jakby odczucia ostrości miałem przez kilka sekund, może troszeczkę dłużej. Teraz czuję, że trochę na brzuch mi wchodzi, więc zaraz chyba tutaj za kadrem poratuję się mlekiem, aby uratować ten brzuch, ale zanim się tutaj udam właśnie za kadr, aby wypić to wspomniane mleko, to jeszcze tylko na to podsumowanie, które zaraz zakończymy i w sumie, które tak szybko wyszliśmy, powiem coś o smaku, bo chyba się nie wypowiedziałem w ogóle o smaku. Nuta owocowa była tylko przez, przynajmniej z łyżeczki, tylko przez tak 2-3 sekundy poczułem, ale była taka, była wyczuwalna. Najfajniej się go jadło, muszę powiedzieć. A poza tym smak przy próbowaniu z łyżeczki to głównie takie paprykowe akcenty świeżych papryk, a ja chciałem już przejść właśnie powiedzieć, że fajnie się go jadło z burgera, bo w burgerze wiadomo dłużej się czuło obcowało z tym odczuwaniem owoców, które było gdzieś tam w tle. Myślę, że jak chodzi o burgera, to podobne bardzo odczucie, jak na przykład znowu ostry chill. Na brzuszku jest mi coraz gorzej, więc będziemy już chyba tutaj zmykać pomału.
Jeszcze chciałem tylko dopowiedzieć, że ogólnie Powrót do Bogini Brzoskwini raczej prezentuje dokładnie taki poziom, taki ogólnie klimat, jak nauczyły nas lubelskie słoiki. Dokładnie jest ten sos poza mocą, która jest lightowa, ale daje to dokładnie, czego się bym oczekiwał po tym sosie. Że głównie papryki, trochę tej słodkości, trochę słodyczy, trochę od owoców.
Czyli tak jak ja też wcześniej właśnie zwróciłem na to uwagę, więc tutaj też muszę się... No zgadzam się z tym, co powiedziałeś i nie będę się powtarzał w takim razie. Więc myślę, że możemy z takim... Możemy polecić, myślę, prawda?
Myślę, że tak. Jest to solidny sos, tak.
Spróbujcie. Solidny sos. Dobrze, to w takim razie tyle z naszej strony. Przed nami jeszcze dwa lubelskie ze wspomnianej paczki. Zobaczymy, jak wypadną. W takim razie widzimy się na kolejnych filmach. See ya!
Cześć.